Jak będziesz miał gorszy moment, to ja cię nie zostawię. Bo ja tu nie jestem z tobą dla lepszych momentów. Ja jestem z tobą w każdym momencie. Jak przyjdzie moment, że przestaniesz w siebie wierzyć, to ja tu zostanę. Po to, żeby dać ci nadzieję. Jak przyjdzie moment, w którym nie będziesz miał już powodów, żeby tu być, to ja tu zostanę, żeby dać ci ten powód, żeby się nie poddać, żeby spróbować, żeby walczyć, żeby być. Jak przyjdzie moment, w którym nie będziesz wiedział, co dalej, to ja tu zostanę. Po to, żeby twoje dalej było moim dalej. Po to, żeby nasze dalej było gdzieś na końcu. Jak przyjdzie moment, w którym nie będziesz wiedział nic, to ja tu zostanę. Po to, żeby razem to wszystko zmienić. Nigdy się nie poddawaj. Boom.